Łysy, dobrze, że jesteś, bo mamy problem.
No to będzie wpier...
Nie będzie, bo Miras i Jola mają synka.
No to będzie pite.
Jak to mają syna? Jola urodziła? No a skąd mają mieć syna z przypadku? Ze stosunku? Agata! No co? Jaki problem macie? Żeby wezwać pogotowie. No ale skoro się już nie przyda. To szczerze przydałoby się do Mirka. Serio zemdlał?
Dwa razy.
No raz jak wyszła główka, a drugi raz jak wyszło na jaw, że to łysy robił mu usta usta. Ale jaja. Też byś zemdlała? <coughs> Znaczy się Mirek leży? No leży, piguła go wachluje bilansami. No a Jola? Jola teraz karmi.
Także jest zakaz ustępu.
Dzięki Bogu już po wszystkim. Chyba dzięki Adiemu. No tak szczerze to dzięki pigule. Jak to? No bo gdyby nie jej krople żołądkowe, to ja już bym się dawno zeżygał.